Ja pokażę wam moje karty UEFA Euro dwa tysiące dwadzieścia. Karty ze stadionami. Tak więc zaczynamy. Pierwsza karta. Budapest. Most City. I tutaj macie informację o stadionie. Czyli macie tak. Jak się nazywa ten stadion? Arena. Capital. Ile chyba kosztuje? Ile kosztowała budowa stadionu? dwa tysiące jedenaście. Home F C Basel, czyli jest to stadion F C Baselu. Rumunia, czyli Ru- w Rumunii, City w Budapeszcie jest i tak dalej. Tak więc nie będę wam tego czytał. Następny stadion. London, Host City. Nazywa się Wembley Stadium. Cena dziewięćdziesiąt tysięcy. W dwa tysiące siódmym roku go wybudowano. Jest stadionem, jest stadionem reprezentacji Anglii. Jest on w Londynie, County England. Następna karta. Budapest. Budapest. Host City. W Budapeszcie jest jego, jego arena to. Jego nazwa to Arena. Nie wiem, może wam przybliżę. Proszę. Arena Napol National. Tak to wygląda. Kod. Proszę. No i ostatnia karta, no i ostatnia karta Star Petersburg. Host City. Również Host City. I jest to karta tak. Jest to stadion Zenit Petersburg. sześćdziesiąt jeden tysięcy kosztował. Home Team. Jest to, jest to Zenitu Star Petersburg stadion. I jest on w Rosji. Tak więc to było na tyle. Tak więc do widzenia. Hej, cześć.